Sygnał do startu. I konie ruszyły. Tam troszeczkę straciła Montana na starcie, a pozostałe w zwartej grupie. Z przodu jest C E O, jest tam także Lasso i jest tam także Strathisia. Za nimi Erlaf, dalej Newman, z tyłu galopują Montana oraz Respect River. Na razie nic się nie zmienia, dwa konie, Strathisia i Lasso. Strathisia, Lasso, na trzeciej pozycji Newman, tam także nieźle galopuje Erlaf. Przed wyjściem na prostą tu się nic nie zmienia. Strathisia, lekko Lasso, dalej polem finiszuje Newman przy kanacie z C E O. Walka o pierwsze miejsce między Stratizją a Lasso. Polem finiszuje, finiszuje do nich Newman i także finiszuje mocno Montana. Lasso, Lasso, Strathisia, Newman. Te trzy konie. Lasso, Strathisia, Newman. Lasso dość pewnie jest na razie pierwszy, tam o drugie miejsce walka. Druga jest na razie Strathisia, zbliża się do niej Newman i tam polem jeszcze finiszuje Montana, ale to jest dalej i za chwilę celownik wygrywa Lasso, drugi będzie Newman, trzecia Strathisia, czwarta Montana. Pozostałe konie ostatni etap.